Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. Tu Wasza Miss Tyczka z krótkim przekazikiem, wróżbą wyboru, właściwie taką wyrocznią. Na temat, powiedziałabym, taki może nagły, a może nie, po prostu rozstrzygający codzienne dylematy. O ile się zmagacie z dylematami jakimiś, bo być może nie. Może się uruchomi na przykład w Waszym życiu po tym czytaniu proces pozytywnych zmian, może Was olśni, wpadniecie na jakiś pomysł, a może po prostu mm, ukonstytuujecie się w tej swojej energii i w przekonaniu, że idziecie w dobrą stronę, że tak po prostu dzieje się to, co, co powinno się wydarzać. Czyli krótko mówiąc, dobrze postępujecie, działacie, czy myślicie, czynicie, nie? Więc po prostu mamy taką dzisiaj, to znaczy ja mam taki pomysł na to dzisiejsze czytanie, odczyt, który być może ma pomóc w rozstrzygnięciu jakiegoś dylematu. Wróżba wyboru, dwa obiekty. Ach, jestem dzisiaj przygotowana. Obiekt numer jeden, wyłącznie obrazeczek. I obiekt numer dwa, Bóg zawsze Ci kibicuje jako najwierniejszy z fanów. Przypominam tylko, że patrzysz i wiesz, to znaczy, iż nie angażujesz umysłu, nie zastanawiasz się. Dlaczego? Bo to podświadomość ma wybrać. Ona się nie myli. Bardzo proste. Podświadomość jest poza czasem i przestrzenią. Tak. No więc sobie wybieracie, a ja sobie karty będę za chwileczkę tutaj tasowała i wykładała. I dzisiaj będzie krótko, ekspresowo. Wiem, że niektórzy z Was lubią takie ekspresóweczki, takie małe kamyczki na drodze, które sobie do koszyczka zbieracie, dorzucacie. A jest do czego dorzucać, bo jest tak czytanie miesięczne, są czytania tygodniowe. Właśnie, miesięcznice majowe już zrobione dla wszystkich znaków zodiaku, także zapraszam do odsłon i pozostawienia komentarza. I cóż jeszcze? A, z takich ogłoszeń parafialnych. W sobotę dwudziestego dziewiątego rankiem mamy kurs numerologiczny. Będziemy sprawdzać, co dziedziczymy po przodkach, a co aktywizujemy i jak ewentualnie zniwelować tę y, linię rodową, oczyścić. Numerologiczną taką technikę Wam przedstawię. A z kolei od szesnastej, od dwunastej, przepraszam, do szesnastej reiki, reiki na uzdrawianie relacji i wychodzenie z samotności. Zapraszam serdecznie. Dobrze, jedyneczki. Wybrałyście tutaj tego samotnika. Może on też ma ochotę wyjść z samotności, a może nie, może poszukuje samotności. W tej mgle, w tym dymie tutaj.
stoi, a dwójki są na fali, mam wrażenie, być może jakiegoś entuzjazmu. Nie wiem, tak to po prostu poczułam. A jeśli tego brakuje, to być może ta fala w tym kierunku Was poniesie. Dobrze. Jedyneczki. Jakie tutaj macie przesłanie? Jedynki, jedynki, jedynki. Co wybrałyście? A jedynki mają usłyszeć to, czyli pożegnanie. No też on tak tu stoi, bo może coś żegna, rzeczywiście wybiera jakąś samotność, w samotność idzie. Pożegnaj się i odzyskaj wolność, jest tu powiedziane. Takie masz przesłanie. Co masz pożegnać bądź kogo, to ja tego nie wiem, a może już pożegnałeś fizycznie, ale mentalnie i serduszkowo, czyli w głowie i w sercu, to jednak nie, może po prostu tego tutaj brakować. To jest taka energetyka, która mówi o tym, że czasami trzeba wybrać samotność, pożegnać się w miłości, aby właśnie stworzyć dla siebie taką nową przestrzeń. Pożegnaj się i odzyskaj wolność, gdybyś miał, miała wątpliwości. A jeśli nie, bądź to już zrobiłeś, zrobiłaś, to po prostu masz potwierdzenie, że dobrze się stało. Ta energia tutaj mówi o nowym miejscu, że pożegnanie jest niezbędnym elementem znalezienia sobie nowego miejsca, najbardziej w tym życiu uczuciowym. Tu masz powiedziane, że dzięki temu, co jest nowe, będzie mogło nadejść to, co jest ci potrzebne, czyli to pożegnanie jest konieczne, ale oczywiście przy pożegnaniach nie jest najłatwiej. Pożegnanie potrafi sprawiać ból. Mamy właśnie to poczucie takiego wyobcowania, czasami porzucenia, czasami, zwłaszcza jeśli żegnamy się z osobami, które kochaliśmy. Różnie z przyjaciółmi, z matką, ojcem, dziećmi, rodzicami. No nie musi być de facto fizyczne odejście, to może być po prostu ktoś wyjeżdża gdzieś, może do innego kraju. I coś tu trzeba pożegnać. Z tym, że tu jest taki drugi element, który mówi o odzyskiwaniu wolności, tak jakby pożegnanie z kimś, z czymś, może z pracą twoją, której nie lubisz, miało się przyczynić do odzyskania po prostu wolności twojej. Tak jakby ta wolność była tutaj teraz najważniejsza. Więc tutaj jest powiedziane, że właściwie nie ma znaczenia, jak tutaj ktoś znika z twojego życia. Czy poprzez właśnie wyjazd, czy przeprowadzkę, czy tą ostatnią wielką podróż na drugą stronę, to mm, tutaj chodzi o cel. Czyli ta twoja wolność to jest powrót do twoich marzeń. Na przykład to, że dzieci opuszczają gniazdo rodzinne i możesz mieć syndrom pustego gniazda, takie poczucie samotności. A tymczasem jest powiedziane, ale może tutaj po, powrócisz do jakichś swoich marzeń z dni młodości.
Może po prostu zaczniesz uprawiać jakieś swoje hobby, dawno odłożone gdzieś na boczny tor, bo nie było czasu, bo trzeba było dzieci wychowywać. Albo wiele takich innych y, spraw. Ale generalnie pożegnanie ma jakąś sprawę domknąć, załatwić i spowodować, że zmartwienia po prostu znikną, że znikną dawne wzorce. Oczywiście te negatywne, bo uwolnienie to jest tak naprawdę uwolnienie z negatywu, z jakiegoś wzorca, albo uwolnienie się od okoliczności życiowych czy ludzi, którzy po prostu przestają ci pasować. Po prostu przestają ci pasować. Że może wszystko, co z tymi ludźmi miałeś przepracować, zostało przepracowane. I już nie jest wam po drodze. Więc tutaj może być jakiś smutek oczywiście, natomiast jest też i pociecha pokazana w tej energii, że nie istnieje próżnia w przyrodzie. To znaczy, że jedni ludzie i wartości odchodzą, inni ludzie i wartości przychodzą. Także coś, co będzie bardziej odpowiadało twojej osobie. Tu masz powiedziane, że jesteś teraz w takim nurcie zmian, wszystko się zmienia, że nie da się trwać dłużej w jakiejś energii, która ból ci sprawia. Więc yy, co można zrobić? Zachować dobre wspomnienia, to na pewno. Być wdzięcznym za to, co ci ta osoba dała, która odeszła, czy cię zostawiła, czy ty zostawiłeś, odeszłeś. Zachowaj dobre wspomnienia, ale się nie oglądaj, ta osoba stoi tyłem, ten anioł też się odwraca tyłem. To znaczy nie, anioł jest przodem, a ty stoisz tyłem. Odwracasz się plecami do przeszłości, patrzysz na tę twarz anielską. To jest ten anioł pożegnania, który otacza człowieka miłością, bo mówi, yy, że najlepsze, co można zrobić z tego, co już przeminęło, przebrzmiało, to właśnie zachować dobre wspomnienia i iść naprzód. I wtedy w tym twoim sercu co, co, co się pojawia? Wolność, poczujesz wolność, nie? Z ręką na sercu. Jaka rada wobec tego dla jedynek? Zrób pierwszy krok. Odważ się, właśnie zacząć od nowa. Uwolnij się, pożegnaj się, a może ty się nie pożegnałeś, nie pożegnałaś, może wyszłaś, wyszedłeś po angielsku, bez pożegnania. Wtedy jest powiedziane, wróć, pożegnaj się, powiedz do widzenia, podziękuj za wspólne przeżycia. I koniec. I wtedy idziesz już swoją ścieżką. W każdym razie tu jest powiedziane, pożegnaj się, tak? Pozbądź się starych rzeczy, pozbądź się yy, jakichś klamotów ze swojego biura, ze swojej szafy, opróżnij szafę, opróżnij bałagan, yy, rozjaśnij swój umysł. Bałagan z głowy też trzeba wyrzucić i pożegnać. I masz powiedziane, inaczej spojrzysz na, tą swoje, na swoje otoczenie i na swoją duchową drogę. No dobrze, no i dwójeczka, bo dzisiaj ma być krótko, naprawdę krótko.
W dylematach codzienności, bo czasem właśnie nie wiecie, pułapki, niebezpieczeństwa, nie? Taki codzienny dylemat, czasem nie wiecie, co zrobić. Pożegnaj się, odzyskaj wolność. A dwójeczka ma powiedziane, Bóg zawsze ci kibicuje jako najwierniejszy z fanów. Więc sobie tak wybrałaś, wybrałeś. Zobaczmy, co tu zechce ci być powiedziane, co dwójeczka ma aktualnie usłyszeć, co, tak, czyli to, co ma ci tutaj pomóc. Dobrze, a dwójeczka ma usłyszeć to, czyli więź. Wszystko, co należy do ciebie, zawsze do ciebie przyjdzie. Otóż to. <clears throat> I Bóg ci temu kibicuje. Bóg temu kibicuje, bo On jest twoim fanem. Także tu cię samego w potrzebie nie zostawia. Najważniejsze są więzi. Jedynki miały pożegnania, dwójki mają zgoła coś innego, dlatego że to jest energia tworzenia rzeczy trwałych. Tu ten anioł więzi i miłości przygarnia tego człowieczka, ponieważ on tu coś uaktualnia, mam wrażenie, jakieś więzi uaktualnia. Tak po prostu to odczuwam, jakby ym, trzeba było właśnie się przyjrzeć w ogóle, co tak naprawdę do mnie należy, a co wydaje mi się, że do mnie należy. Jeżeli teraz przeżywasz jakąś samotność, to tu też, tutaj masz powiedziane, że przychodzi do ciebie w odpowiednim momencie to, co też ma do ciebie należeć. Czyli jeżeli teraz nic nie ma, czy nikogo, to tak, też tak ma być, bo widocznie taka energia aktualnie jest ci potrzebna. Jeszcze inny wymiar y, tego przesłania, który zresztą jest tutaj y, jak najbardziej bardzo pozytywny, y, mówi tutaj o tym, że y, prawdopodobnie musisz nauczyć się ufać. Musisz wyćwiczyć, to znaczy niczego nie musisz teoretycznie, ale to nie jest prawda, bo karma w ogóle bardzo mocno przymusza. Karma to jest oczywiście y, łańcuch y, przyczynowo-skutkowy, żeby nie było, nie? To wolę to wyjaśnić. Więc uczysz się zaufania. Masz się nauczyć tego zaufania. Zaufać też swojemu głosowi wewnętrznemu, czyli takiemu głębokiemu uczuciu w twoim wnętrzu. Ty to poczujesz, że twój głos coś ci chce przekazać, tak? Mówi ci właśnie to, że to, co należy do ciebie, to ty tego tak naprawdę nie możesz też nigdy utracić. Czyli jeżeli coś tracisz, czy kogoś tracisz, to znaczy, że To już nie ma prawa bytu, że to musiało gdzieś umknąć, wyjechać, oddalić się. Po prostu. To, co należy do ciebie, jest częścią twojego życiowego planu i zawsze do ciebie przyjdzie i zawsze się zrealizuje. Zawsze się zrealizuje. To, co należy do ciebie, to do ciebie przyjdzie. Czyli jeżeli jest tu ci coś pisane, najczęściej o co pytacie? Czy jest mi pisana dobra praca i czy jest mi pisana miłość? Naprawdę to są tematy takie, powiedziałabym, masowe. No, ostatnio zostałam posądzona wręcz o właśnie uprawianie tematów masowych, co nie jest prawdą, bo akurat ja raczej masówki nie uprawiam. No ale to już tak jest. Im więcej z siebie dajesz, tym więcej po tyłku dostajesz, nie? A, już przywykłam. W każdym razie, więź. Anioł więzi tutaj wyczuwa twoją tęsknotę na ten moment za osobą jakąś albo za sytuacją. Najprawdopodobniej, która jeszcze się nie zamanifestowała. To jest takie wyglądanie, takie w przyszłość, takie wyglądanie przez okno. Czy nadchodzi to dobro, to moje szczęście, ten człowiek, ten mężczyzna, ta kobieta, ta sytuacja, ta praca. Ale i tak chodzi o więzi, bo cokolwiek by się tu miało wydarzać, nawet zawodowo, to jest to tęsknota za osobą, z którą możesz stworzyć więź. To jest tęsknota za więzią. I zwykle ta energia mówi, to się jeszcze nie zamanifestowało. Więc właściwie tu nie ma znaczenia, czy właśnie tęsknisz za osobą, czy sytuacją, to prawdopodobnie już wyczuwasz teraz, już w tym momencie jakieś łączące cię więzi z kimś, z czymś. Bo tu mamy, nie? Porozumienie dusz, mamy tutaj takie emocje, które y, wytwarzają nową rzeczywistość, bo już cię przygotowują na nadejście tego kogoś. O ile go nie ma, to jesteś w energii przygotowywania. Całe niebo tutaj, ten wszechświat ci kibicuje. Wszechświat zwany Bogiem. Kibicuje ci, przygotowuje cię na nową rzeczywistość tworzenia więzi. Czyli masz tu powiedziane, że być może teraz jesteś w takiej energii, w której y, twoja wizja nie może się spełnić, czy twoje marzenie, bo nie ma tej gotowości. Na razie jest tęsknota. Tęsknota jest najlepszym przewodnikiem. Wiesz dlaczego? Bo tęsknota prowadzi do celu. To nie jest nic złego, bo czasem się martwicie, tak tęsknię, tyle energii na to tracę. To nie jest prawda. Tęsknota prowadzi do celu. Tęsknota jest takim, można powiedzieć, kompasem też. Od czego tutaj, czy z czego płynie impuls? Impuls tutaj płynie z poziomu duchowego tych osób, które są ukochane przez ciebie.
już, czyli na przykład pierwotna rodzina, albo po prostu do tych, którzy dopiero nadejdą, albo do tych, którzy już odeszli. Bo może tu być tak, że właśnie jest tęsknota też za kimś, kto już odszedł. I teraz możesz zapytać, no dobrze, skoro zawsze do mnie przychodzi to, co do mnie należy, to w związku z tym, że ktoś odszedł, to co, to do mnie nie należał? Do ciebie nie, ale do części twojego życiowego doświadczenia tak. Czyli był konieczny, ta osoba była ci przypisana, może rodzinnie, prawda, bo tu często mamy przodków też, którzy odeszli, matka, ojciec. No na śmierć nie mamy wpływu, to jest odejście biologiczne uwarunkowane zupełnie czymś innym. Nie wolą odejścia, tylko na przykład chorobą, prawda? I tu jest powiedziane, może tęsknisz za kimś, kto odszedł, więc tu nie ma znaczenia, jakie poziomy czy wymiary was dzielą. Osoba, która odeszła, na przykład umarła już konkretnie, jest gdzieś indziej. To dzięki wibracjom mi- miłości te wasze dusze y, będą wiedzieć, y, że o sobie myślicie i że y, po prostu w głębi serca y, jesteście cały czas ze sobą związani na wieki. Bo tu mamy takie więzi, które przetrwają nawet śmierć. Tu jest więź, która przetrwa nawet śmierć, bo pamiętajmy, wszystko, co należy do ciebie, wciąż przy tobie jest, ty nie możesz tego utracić. Nawet jeśli ten człowiek de facto odszedł. Więc może to będzie dla ciebie pociechą, że jesteście związani w sercach na wieki, bo siebie wybraliście. Zwłaszcza jeżeli to był udany związek, bo o takich mówię, o ludziach, którzy bardzo siebie kochali i teraz mają taką pustkę, wyrwę w sercu. Tu jest powiedziane, że otrzymasz niebiańskie wsparcie. Prawdopodobnie nie będziesz sam. Nie skończy się to tak marnie, jak to może być może teraz, jak to być może teraz wygląda, że po prostu czekasz i, i nikt nie przychodzi. Albo przychodzi na chwilę, odchodzi i masz takie wrażenie, że to wciąż nie to. Czekasz na tę swoją drugą połówkę. To tu jest powiedziane, cały wszechświat ci kibicuje, to znaczy, że ym, jesteś przygotowywany. Jakby nie było na razie tej gotowości, tak, takie odnoszę wrażenie. Przygotowywany, by Poczuć szczęście, kiedy już tą osobę spotkasz, czyli to tak wygląda, jakby teraz nawet jakaś miłość miała zapukać do twoich drzwi, to ty nie, nie umiałbyś czy nie umiałabyś się tak naprawdę cieszyć, poczuć szczęścia. Bo może jest jeszcze rozpamiętywanie po stracie, nie? A tu jest powiedziane, że ten plan boski szykuje ci po prostu tak nadejście takich osób, które bardzo polubisz. Nie wiem, czy od razu pokochasz, ale na pewno polubisz. A z kolei ta osoba z drugiej strony, która odeszła, mówi tak: przesyłam ci teraz serdeczne pozdrowienia. Nie żyję tutaj, ale żyję gdzie indziej. Nie umarłem, nie umarłam. Przesyłam ci serdeczne pozdrowienia z tamtej strony. Obdarowuję cię błogosławieństwem. Z ręką na sercu. Ta karta jest symbolem głębokich więzi, więzi obrączek. Najczęściej jest to taka mm, przekazywana energia poprzez y, pary małżeńskie albo mm, po prostu poprzez przyjaciół. I to jest taka nieskończoność związku tutaj pokazana. Nieskończoność związku, czyli to jest taka dla ciebie właśnie oznaka bardzo głębokiej więzi z drugą osobą. Może już jest taka osoba, yy, wobec której właśnie ty czujesz taką więź. Czy rzeczywiście tak jest? Bo jeżeli tak już jest i tu nie masz najmniejszych wątpliwości, ale najmniejszych wątpliwości, że to jest właśnie taka więź głęboka na całe życie, yy, wieczna, ponad śmiercią. I po prostu yy, mamy tutaj yy, związek, który polega nie tylko na okazywaniu sobie uczuć, ale jest tu dużo, dużo więcej. To znaczy takie poczucie, że my jesteśmy dla siebie. Bezwzględnie jesteśmy dla siebie. Nie ma innej opcji. Nie mógłby to być inny mężczyzna, inna kobieta. To wtedy najprawdopodobniej mamy takie, taką zapowiedź nieskończoności tego związku, że to już przyszło, to już do ciebie należy i będzie do grobowej deski, bo cały wszechświat wam kibicuje. Czyli jeszcze mamy właśnie taką odsłonę zapewnienia, że to jest to. I jeszcze inna odsłona, która mówi o tym, że powiedzmy nikogo nie masz, nie? To y, najprawdopodobniej przyjdzie, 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 przyjdzie ta y, tak zwana druga połówka. Rzeczywiście, y, taka osoba, z którą stworzysz więź wieczną już wtedy na, do końca, po prostu do końca tej inkarnacji. Przynajmniej może, może będzie też powtórka, nie? W innych inkarnacjach. To jest też takie pytanie, a może niedługo odbędzie się wesele?
Bo ta więź unosi się w powietrzu. Jest ta więź tutaj w powietrzu, z czego wynika, że być może zdeklarujecie się z kimś, przekażecie sobie, <laughs> nie znak pokoju, bo to już zostało przekazane, obrączki po prostu i będzie weselisko. Takie, wiesz, jakby przypieczętowanie uczucia, deklaracja. Dlaczego ta deklaracja jest tak ważna? To nie jest tylko podpisanie papierka. Ta więź tutaj mówi o tym, że jeżeli my naprawdę z drugą osobą stanowimy jedność, taką niepodważalną, to my się nie boimy podpisać tego papierka. Nie boimy się. Coraz więcej ludzi się boi, nie? Że po co nam podpisywać papier, jak do miłości to nie jest potrzebne. Bez czy z będziemy się kochać. I to jest właśnie ten haczyk. Ten haczyk, który tutaj pokazuje, że skoro się boisz, masz wątpliwości, to czy ty naprawdę kochasz? Czy ty naprawdę chcesz być tą osobą na wieki, nie? Czy to jest miłość, czy to jest interes? No, tu należy sobie zadać pytanie. Więc ta wibracja miłości tutaj unosi się w powietrzu i być może właśnie jest tu kwestia innego rodzaju. Czy właśnie ożenić się, wyjść za mąż, przypieczętować to, podpisać, żeby był odpowiedni dokument i weselisko, nie? O co tutaj jeszcze może chodzić w tych więziach? Powiedziałabym, że yy, yy, prawdopodobnie właśnie ta tęsknota, która jest przewodnikiem, ona ma tu pokonać jakiś lęk. Lęk przed miłością. <clears throat> Ludzie naprawdę często się miłości boją. Ja wiem, jak to brzmi, bo generalnie to każdy taki zapytany pierwszy z, z brzegu powie, że nie boi się absolutnie uczuć i miłości, że najważniejsza jest ta mowa serca i tak dalej, prawda? Że chce się zaangażować, wzmacniać relacje i, tak, i takie, wiecie, truizmy pewne, takie wręcz banały, nie? Ale tu właśnie chodzi o coś więcej, słuchajcie, bo tutaj rzeczywiście yy, poza taką yy, tylko deklaracją jest zobowiązanie, bo więź to jest obowiązek, to jest zobowiązanie, to jest budowanie fundamentów rodziny. A może masz taki dylemat, czy budować tę rodzinę?
Czy zaplanować jakąś przyszłość z tymi akurat osobami. Więc wtedy jest powiedziane tak. Dokładnie tak. Powtarzaj jak mantrę, mogę pokonać wszystko. I masz tu powiedziane, żebyś sobie mm, dał szansę, czy dała szansę, żeby nie pozwalać na to, żeby błędy cię jakieś z przeszłości powstrzymywały, dlatego że yy, błędy to każdy popełnia i ma prawo je popełniać. I poprzez pryzmat błędów my czasami yy, właśnie nie chcemy wchodzić w następne relacje ta, tak poważnie, tylko tak na próbę. Pożyjemy, zobaczymy, nie? Nie chcemy się za bardzo deklarować, bo się boimy, bo coś kiedyś nie wyszło, a tymczasem tu jest powiedziane, jeśli masz pewność, że to jest ten ta i naprawdę kochasz, to otrzymasz. To nic ci nie zostanie zabrane. To będziesz otrzymywać więcej, więcej i więcej. Tu też trzeba by rozszerzyć listę tego, co kochasz, bo w, mówię też w takim pierwszym mm, odruchu ludzie wymieniają matka, ojciec, dziecko, mąż, żona. Bądź ta osoba właśnie, którą, z którą może nie jesteście za długo, ale, ale czujecie, czujecie miłość, też znajdzie się na tej liście. A tu trzeba być miłością, bo więź też można rozumieć dużo szerzej. Więź jako ja jestem miłością. A skoro ja jestem miłością, to ta energia zachęca cię do życia w miłości, czyli rozszerzania listy tego, co konkretnie kochamy, nie? I mogę tutaj kochać dużo, dużo, dużo obcych ludzi. Dużo, naprawdę. Bo również to, że na przykład mm, przychodzisz do drugiego człowieka, wtedy, kiedy on cię potrzebuje, to tak naprawdę do niego należysz. Rozumiesz? I odwrotnie, kiedy kogoś uważasz za przyjaciela, ale wtedy, kiedy najbardziej potrzebujesz tej osoby i jej nie ma, ona nie przychodzi, a co gorsza wie, jaką masz sytuację, ale na przykład ma wymówkę, nie? Że musi ciężko pracować, albo to siam to, owam to, nie ma dla ciebie czasu, to znaczy, że nie ma prawdziwej więzi, że ta osoba do ciebie nie należy, bo do niej nie, bo, bo do ciebie nie przychodzi. Także pod rozwagę. Dobrze, takie tu były przesłania dwa. Mam nadzieję, że pomocne. Piszcie w komentarzach. Będę bardzo rada. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.